Albo zostawia pustą przestrzeń, fuknie się pianeczki, może ociepleniowej, będzie luks. I tak musimy każdy rożek belki. Zapewne tego nie widać, ale jest 6:40 rano. Jest 7 lutego, a majster jest na działce. A co majster 7 lutego robi na działce? Wiedząc o tym, że nienawidzę zimna. Beleczki trochę przyspieszyły. Pamiętacie, jak w poprzednim filmie wam mówiłem, że następnym etapem są belki stropowe. No więc belki stropowe się pospieszyły i nie są na połowę ani koniec lutego, tylko są dzisiaj. W związku z tym majster przyjechał w te pędy. Ubrałem się jak minionek. Mam ogrzewanie w garażu, żebym nie zmarzł. O, żeby majstrowi pupa nie zmarzła, to chodzi taki falerko nagrzewacz większy. Dzięki, Mati. Wiesz, jak zadbać o ciepełko majstra. No ale jestem tu elegancko na cebulkę. Dwa razy spodenki, trzy bluzy, więc jest dobrze. Czapeczka na głowę i lecimy. Dobrze, że rusztowanie przywiozłem. Trzeba będzie je szybko złożyć, bo mam taką nadzieję, że jak przyjadą panowie zaraz z tartaku, to była umowa, że mi to wrzucą HDS-em, czyli dźwigiem na górę. Ale no zobaczymy, czy nie będą przeszkadzały te pręty od słupów, ale to jak sprytny gość to ogarnie, jak nie, no to pewnie będzie na kubki to wrzucał ze dwie. Raz, dwa. No i potem to trzeba będzie turlać, ale to już sam nie będę tego turlał, bo chyba aż takim harpaganem nie jestem. Ale coś tam pokombinuję, zobaczymy w tym filmie. Teraz czekamy. O, jakie piękne beleczki. Kawał drewna. <laughs> O, proszę bardzo, beleczki są na górze. Trochę się panowie motali, ale sami przyznali, że robią to pierwszy raz. Bez uszczerbku <laughs> na budynku. Samochód nie oberwał. Rożek budynku tutaj troszkę trafił, ale to tam, o, zateguje się przecież tym styropianem. Wreszcie mam dach. <laughs> Nie no, żartuję, ale bele takie, że jak buły wielkie. 18 belek. Matko Bosko, teraz to trzeba będzie rozpinać i pojedynczo turlać. Dalej. I teraz tak, zastanawiam się, czy robić głupotę tysiąclecia, tak jak ja to potrafię robić, czyli na rusztowanko i po kawałku turlać sobie samemu to w tym kierunku, czy czekać na niedzielę na kumpla i z nim to turlać. No, Panie Januszu, dobre pytanie. <laughs> Majster sklecił rusztowanie. Zrobiłem je trochę inaczej niż było poprzednio, bo dałem od małych ramek na dole, a dużymi dopiero wyżej. Dzięki temu mam minimalnie wyżej. Tutaj sobie dałem bramkę bezpieczeństwa, bo ja to jestem człowiek strachliwy. I dzięki temu jak wlezę, to mam idealnie belki tak naprawdę na wysokości moich ramion, a nawet wyżej jestem ponad piersi, wystaje za belki, więc ja idealnie sobie na ramieniu je podeprę, jak będę je przerzucał. Zadzwoniłem do mojego przyjaciela, co tu będzie mi pomagał. Co mam robić? Czy samemu zacząć, czy poczekać na niego do niedzieli? Twierdzi, cytując, by tutaj musiał brzydko powiedzieć, żebym tego nie robił, bo się brzydko spadnę i dopiero będzie, więc... No nie wiem, kusi mnie. Dobra, no jedną beleczkę może spróbuję tam przyturlać, nie? Zobaczymy, czy to w ogóle idzie, bo one mokre. A, no i oczywiście tak. Belki przekrój 22 na 12 i stawiamy je nie tak jak teraz leżą, tylko na sztorc, żeby były sztywne, równe i dobrze trzymały ten strop. Myślałem, kurczę, że zimą się nie da, jest -2, a ja dobrze ubrany, nawet nic gorąco bym powiedział. Czyli da się. Majster skiepścił sprawę. Można było murować. Nie, no dobra, przecież w grudniu to i listopadzie to było tak ciemno, że się nie chciało w ogóle wychodzić. Luty już jest dobry. Zapewne pojawią się pytania i kwestie o to, czy to nieprzykryte coś się z tym stanie. No i teoretycznie tak, belki są impregnowane. Ta impregnacja to mówią, że to jest takiej kali pomagali, czyli coś tam da, coś tam nie da. Jak robal będzie chciał wleźć, to wlezie. Jak grzyb wlezie, będzie chciał wleźć, to wlezie. Na tym etapie rozmawiałem z cieślami, z dekarzami, z tartakiem, co zrobić, no bo przez jakiś czas to będzie odkryte, więc jest tam oczywiście, tam są teorie, że to się powykręca wszystko, że będzie krzywe. Moi drodzy, to już jest krzywe. Belki nigdy nie wychodzą z tartaku idealne. One są już krzywe. W idealnym świecie najlepiej jest położyć naprzemiennie, czyli jedna z bułą do góry, druga z bułą do dołu. Rozłożyć. I tak, nie nakrywać tego niczym. Ja sobie zamówiłem dodatkowo metr deski, tej deski szalunkowej impregnowanej plus łaty na schody. Schody będzie właśnie mi przyjaciel robił. Coś tam przebitki pokażę. Natomiast same deski będą położone na stropie, na całości z małymi odstępami, żeby była wentylacja. A dlaczego na całości, a nie sobie łaty, blaty będę kładł? No dlatego, że sam sobie nie ufam. Jestem pewien, że jak się zapomnę, to się cofnę i zlecę. W związku z tym muszę to na całości poprzykręcać. Jak przetrwają, one powinny przytrzymać te belki przed nadmiernym skręcaniem. Drewno i tak wysycha, więc wyschnie, zmieni swoją objętość, lekko się poskręca. Mi to nie przeszkadza, bo strop I finalnie i tak będzie płyta OSB, która będzie poziomowana podkładkami, a tutaj od dołu mamy sufit podwieszany, więc mniejsza o to. A jak wyjdzie jakiś grzyb, czy jakaś sinizna, czy coś, przesprejuje się preparatami, będzie z głowy. Tyle. No i to jest jedyne, co się majstrowi udało zrobić samemu, <laughs> czyli postawić ją na sztorc, przesunąć kawałek i tyle widzieli. To jest tak ciężkie, że się tego nie da przesunąć, bo to mokre, ciężkie, więc poprosiłem Matiego, dzięki Mati za ponowne ratowanie 4 liter, żeby przywiózł mi, pożyczył drugie rusztowanie. Tu się postawi i jeden będzie asekurował w niedzielę, drugi będzie przerzucał i tak będziemy je ustawiać, przykręcać, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Sam się już nie baruję, już mam nauczkę z samemu wrzucania nadproży, gdzie potem musiałem chodzić na masaże, rehabilitację łapy. Nie polecam. Jednak samodzielność ma swoje granice. O, piękna niedziela, mrozik, a tutaj proszę ja was, żeśmy już obtańcowali, żeby nie było. Na timelapsie zaraz zobaczycie, jak tam trochę pracowaliśmy. Trudna robota, ale daliśmy radę. Niestety, muszą być dwie osoby, ale już prawie dach. I tak, jedno rusztowanie tu, drugie tu i się barujecie. I tak, ta jedna belki są rozstawione. Tu mamy tak, tu jest rozstaw w jednym miejscu węższy, znaczy szerszy o 80 cm. No bo tutaj będą schody, nawet sobie pomazaliśmy. I tutaj na końcu z tej belki, która jest tutaj nadprogramowa, o, ona jest do wyrzucenia. Zdejmiemy ją i z tej belki zrobi się wymian. Czyli jak wyliczymy, gdzie są schody, to taką poprzeczkę się nakręci. I tu jeszcze jedną beleczkę się położy, żeby to było jako tako wzmocnione.
Belek mi wyszło jakoś tam jedną za dużo. To tu daliśmy gęściej po prostu. O jedną i tyle. No ta do wywalenia. No i już się tu daszek robi, jak fajnie. Powiem wam, że jest zimno, mróz, ale naprawdę się fajnie pracuje, więc nie ma jakoś tragicznie. Oczywiście człowiek na cebulkę ubrany. Tutaj mój przyjaciel skacze razem ze mną, ale rachu ciachu jest. Przyjechaliśmy tu 8:30, 40, zanim ruszyliśmy do pracy to 9 i 17:30, więc jest spoko. No i teraz zaraz ustalimy dalszy plan działania, ale tutaj kolega ma patent na robienie schodów i zobaczymy, jak zrobi fajne schody. Naraz wywalimy tą jedną belkę na dół, wymierzymy, gdzie będą schody. I mam taki pomysł, że trzeba podstawić drabinkę albo rusztowanie i zacząć rzucać deski, które będą przykręcone, będą trzymały te belki. Ale jeszcze trzeba wcześniej tutaj na łączeniach belek trzeba będzie je obtańcować papą, a właściwie taką folią budowlaną na zszywki i poprzykręcać do wieńca kątownikami ciesielskimi. A to zaraz. Folia budowlana i paseczki po 60 cm, po 70 cm, bo belka ma 22, 22, 12, 12, 60 tam 6, tak? 70 cm. To się robi po prostu, obwija zszywaczykiem, cyk, cyk, cyk i tyle. A po co się to daje? No, mówią, że kali pomagali, ale z drugiej strony do tego murowania, pianowania i tak dalej, no to lepiej, żeby to było czymś zabezpieczone, bo ja rozumiem, jak one by leżały na ziemi, piły wodę, ale dobra, tam przecież to nie zaszkodzi. Nic to złego dać, bo taka folia to kosztuje 22 zł za 50 metrów, więc plus zszywacz, a zszywacz się wam przyda, 50 zł zszywacz razem z zapasem do końca życia zszywek, tam chyba z 5000 tych zszywek albo więcej. No i pociąć i jazda, przygotować sobie tylko 17 belek. Nie jestem dobry z matematyki. 17 belek razy 2 30, 36. To 36 takich pasków i tyle. A nie, trzeba 37, bo jeszcze będzie wymian. Belki, żeby potem ich nie przestawiać. One są z tej strony wysunięte, bo tartak dociął na 650, ale zawsze te 2-3 cm jest więcej, więc przesunęliśmy je na jedną stronę tylko domu, żeby ścinać tylko z jednej strony, żeby się nie bawić. No i teraz tak. Kolega unosi, majster podkłada, jako tako symetrycznie, żeby na całości było. Jest ok. I teraz tak. Fik, zszywaczyk, jako tako, tu naciągnąć.
O, tak podłożyć i mamy to. Cyk. I to w tym momencie tu będą szły bloczki. Tu bloczek, tu słupek zalany, od góry bloczki i tu się potem albo zostawia obmurowuje, albo zostawia pustą przestrzeń, fuknie się pianeczki, może ociepleniowej, będzie luks. I tak musimy każdy rożek belki zrobić. Tyle w temacie. Lecimy dalej, bo wszystkie beleczki trzeba zrobić, a tu już widać podłogę <laughs> przyszłego domu. No, w międzyczasie bałagan się zrobił, ale musieliśmy zrobić schody na szybko i teraz wam pokażę, jak się takie schody robi. Deski 5-metrowe, to są 18 centymetrów, a grubość 3. Do tego łaty 4 na 5 jako podpórki pod schody. No i teraz tak. Odmierzyliśmy, żeby wystawały tam na górze, żeby była barierka, żeby było łatwiej się o coś złapać, jak się wychodzi, bo to jest dość trudne. Jako tako, żeby tutaj było przejście na górę. Schody co 18 cm. I teraz tak, jak to się odmierza. Jak już mamy przykręcone te podpory, to następny schodek robimy tak. Kładziemy, rysujemy sobie i o. I tutaj, tak. I tu mamy linię do przykręcenia kolejnej podstopnicy. Nie kolejnej deski, czyli deska będzie wychodziła o, nad tą linią, czyli to jest linia podstopnicy. I teraz po odrysowaniu można sobie już o deseczkę położyć i przykręcić. Tutaj troszkę są przekoszone te deseczki, ale to nic nie szkodzi. O, i tak się przykręca. Przykręcam na to, co mam z budowy tamtej wiaty, czyli wszystkie zużywam ciesielskie wkręty, jakie mam, grubsze, krótsze, to co mam, i jeśli będzie za mało, bo tutaj mi się skończyły takie większe i będzie to niepewne, choć nie sądzę, to jeszcze dokupię i podokręcam w późniejszym czasie kolejne. No i co? I dłuższymi teraz podstopnicę ustawiamy. Nie, tfu, stopień na podstopnicę ustawiamy. Krótszymi dwoma wkręcamy. No i wkrętarkę żeś zagubił tu. O. Żeby udowodnić, że jest ok, to majster już wlezie. Proszę. O, już można włazić. I teraz, aby nie wystawało. Szybciej by było zakrętarką, ale na zakrętarce mam już inny bit. I robimy jak jest. Gdzie te krótsze? Tu.
Hop. A i nie powiedziałem najważniejszego. Tam się opiera to o wymian. Czyli kawałek belki, który jest przykręcony po bokach i blaszkami wzmocniony. I jeszcze tu do boczków to ładnie przykręcimy, więc te schody nawet się nie ruszą. W każdym razie, o, solidnie, jeszcze się bujają, no bo połowy ich nie ma. Teraz tak, następnym krokiem jest, o, przykręcenie tej podstopnicy z dwóch stron na długie, znowu odrysowanie i tak do góry. Cała filozofia. Tyle będzie nagrywane, bo jest zimno, już słońce zachodzi, musimy to skończyć i mieć robotę z bani. Cały dzień zimowej pracy, beleczki zrobione, jak i te piękne schody. Posprząta się jutro, pojutrze, innego dnia. A teraz majster prezentuje wejście po schodach. Wchodzimy, wchodzimy. Schododrabina. I tym magicznym sposobem trochę krzywo, ale co tam. I tym magicznym sposobem, już wiecie po co to było? Aha, żeby rączki były. Ja jeszcze tu bariereczki zrobię. O. I tym magicznym sposobem jesteśmy na górze domu. Uhu! Elegancko. Teraz tu wjadą deski, żeby było po czym chodzić i będzie bezpiecznie. Oczywiście majster to musi porobić sobie o barierki, bo ja się znam. I jak się będę wycofywał, to zlecę. No, a tutaj można o przodem, jak ktoś ma małe nóżki, a tyłem jak po schodach. Znaczy tfu, jak po drabinie już ze zmęczenia człowiek bredzi. O. Cyk, cyk, cyk. Stabilne. Nawet to nie lata. Tutaj jeszcze podłożyliśmy kawałki folii, żeby wody nie piło. No i takie schodeczki. No i beleczki. Jeszcze zaraz z zewnątrz wam pokażę. I belki z zewnątrz. Elegancko. Tu mówiłem, gratisowa belka nadmiarowa. No i kwestia posprzątać. Tutaj już deski czekają na wrzucenie na górę jako dochodzenia. O, tak z tej strony wygląda. Wszystkie są folią obtańcowane. I tu wystają. I w dalszym etapie się to po prostu poucina. I teraz w następnym odcinku zajmę się przykręceniem ich jeszcze wszystkich do wieńca. I wrzucimy deski, poprzykręcamy, zrobimy sobie podłogę. No i będzie można zacząć murować. 3 rządki bloczków i wieniec Drugi i będzie wchodził dekarz. Policzyłem wszystko, jeśli chodzi o dekarza i zrobienie samemu więźby takiej docinanej już na wymiar. Jak ktoś nie potrafi, to wychodzi mi 1000 zł raptem taniej, jak wziąć dekarza, żeby zrobił podstawową więźbę, która tutaj będzie, więc tutaj wejdzie dekarz. Coś tam, jakieś przebitki pewnie nagram. Wejdzie dekarz, zrobi podstawową więźbę a my się zajmiemy już deskowaniem, papowaniem i innymi takimi rzeczami. To wszystko będzie w dalszych odcinkach. Wcześniej zaczęliśmy w tym roku, wyjątkowo, no przypadek, bo przypominam, że mamy 8 czy 9 lutego, jakoś tak. I mrozik. Ale to mniejsza o to. Super robota, bo samemu nie da rady tego zrobić. Wszystkiego dobrego, dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania, oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć. Piękna chałupa. A schody jeszcze piękniejsze. <laughs>